Witam Was serdecznie, moi drodzy. Witam wszystkich spod znaku Panny. Mam nadzieję, że macie się świetnie. Jeżeli jest to Wasz pierwszy raz tutaj, witam i mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. A jeżeli już tu byliście i wracacie po raz kolejny, to jest mi niezmiernie miło, <clears throat> że odwiedzacie mnie ponownie. Dzisiaj będziemy patrzeć w Waszą energię na drugą połowę lipca tego roku, tak plus minus, bo wiadomo, że energii nie zamkniemy w takich ramach czasowych. Będziemy sobie patrzeć w tarota i będziemy sobie patrzeć w kartę wyroczni, od której zaczniemy. Ja już ją mam na stole i zaraz Wam zdradzę, co tam się dla Was kryje. Pamiętajcie proszę słuchać swojej intuicji, aby słuchać swojej intuicji, bo ona Wam powie, jak interpretować te wiadomości, które szczegóły są dla Was, są częścią Waszej historii. Okay? Więc zaczynamy od karty wyroczni z takiej talii, która nazywa się Kamienie Wróżą. Piękna, kolorowa polska talia, jedna z pierwszych, które kupiłam. Każda karta jest przypisana do jakiegoś kamienia i fantastyczna energia, kamień słoneczny. I mówi o dziedzictwie, ale przede wszystkim najpierw skupmy się na tym słońcu. Słońce, tak jak i w tarocie, jest najszczęśliwszą kartą. Mówi o wszystkich dobrych rzeczach, mówi o otwarciu się na wszystkie dobre rzeczy, które oferuje życie. I teraz wy nazwijcie, co dobre rzeczy oznaczają dla was. To może być spełnienie finansowe, kreatywne, <clears throat> w sferze profesjonalnej, w rodzinie, ok? To może być cokolwiek. Jakaś pozytywna stymulacja, zadowolenie, zdrowie, ok? Bycie produktywnym, takim pozytywnie pobudzonym. Ja sobie dodatkowo do tej karty wyciągnęłam dla Was takie serduszko emocji. Ja bardzo lubię pracować z narzędziami, które sama sobie robię, dlatego mam takie właśnie serduszka emocji, na których wypisałam różne emocje. I to, co się dla Was wylosowało, to jest zadowolenie, więc mamy tutaj nie dość, że najszczęśliwszą energię z tym słońcem, to jeszcze dodatkowo jest zadowolenie, które tą energię podbija. Więc jest bardzo taka ciepła, bardzo energetyczna wibracja tutaj dla Was w tej drugiej połowie lipca. Ta karta dziedzictwa mówi o jakimś bogactwie, obfitości, tak jak mówię, o tych dobrych rzeczach w życiu, to mogą być pieniądze również, ale też zdrowie, kreatywność i tak dalej. To jest jakaś mądrość przodków z tym dziedzictwem, więc może jakaś mądra rada się pojawia w Waszym życiu, z której warto skorzystać. Dla niektórych może to oznaczać testament i jakieś takie faktyczne dziedziczenie.
Okay? Ale również z tą energią słońca w połączeniu z tym zadowoleniem, i zadowolenie to jest też jedno ze znaczeń tej karty, więc jest naprawdę takie podbite podwójnie. Może ta karta oznaczać wakacje, właśnie zadowolenie, jakiś taniec, śpiew, radość, taką korzystanie, pozytywne korzystanie z życia. Dla niektórych nawet jakąś uroczystość, być może nawet wesele. Więc jest wspaniała, wspaniała, ciepła energia, bardzo pozytywna wibracja, taka pchająca Was do przodu, sprawiająca, że jest to zadowolenie, to szczęście, ale też jakaś właśnie mądrość, mądrość przodków. I Wy się możecie z tą mądrością w jakiś sposób łączyć, być może przez to, że jesteście w tej energii zadowolenia i jakieś takie wglądy do Was przychodzą. Natomiast dla niektórych z Was to faktycznie będzie jakaś mądra rada, jakiś wpływ przodków czy takich powiedzmy starszych w Waszej rodzinie. Okay? Ale piękna, jedna z najbardziej pozytywnych energii i taka jest duża jasność też, ponieważ słońce tak samo w tarocie oznacza największe możliwe oświecenie, tak? Więc dla niektórych z Was może to być faktycznie jakiś taki okres, że dochodzicie do jakiejś rewelacji, że przychodzą Wam pomysły do głowy, zdajecie sobie sprawę z rzeczy, które być może wcześniej były dla Was w jakiś sposób, nie wiem, niezauważalne, tak? Jakieś oświecenie, prawda, coś może wychodzi na jaw i wywołuje zadowolenie, coś do światła wychodzi. Zobaczmy więc, jakie możliwości stają przed Wami w tej drugiej połowie lipca. Królowa Mieczy. I przed chwilą mówiłam o oświeceniu i o prawdzie. Bez względu na płeć, Królowa Mieczy mówi o energii żeńskiej, która jest troszeczkę bardziej taka opiekuńcza i stonowana w porównaniu do męskiej, która jest bardziej aktywna, decyzyjna, jest skupiona na podejmowaniu akcji, tak? A żeńska energia jest bardziej taka pasywna w tarocie i bardziej skupiona na właśnie dbaniu i takim miłowaniu, można też powiedzieć. Ale ta Królowa Mieczy czasem jest nazywana taką zimną nauczycielką mądrości, tak? Dlatego, że ona się po prostu nie pieprzy. Przepraszam, mam nadzieję, że ja nikogo tutaj nie obrażam, używając takich słów, natomiast ona po prostu się nie pieprzy. Kiedy coś w jej życiu nie pasuje, kiedy jest jakaś energia czy osoba, która po prostu, że tak powiem kolokwialnie, jej śmierdzi. Być może jest jakaś sytuacja niejasna, jakieś układy, które nie pasują, jakaś energia taka właśnie taka mglista, tak? Jakaś energia nieprawdy, czy ktoś, kto próbuje się ukrywać za maską, ona to widzi wszystko. Jest ta jasność z tego słońca, ale być może właśnie z jakiejś mądrości przodków. Ona ma taki jasny pogląd na sytuację i jej się po prostu oszukać nie da. Ona to widzi i ona taką energię czy taką osobę odcina jednym zdecydowanym ruchem tego swojego miecza. Jej jest to niepotrzebne. Ona siedzi na szczycie tej chmury i ona widzi wszystko z góry jasno. Nie ma przed nią nic do ukrycia, więc ta faktycznie jakaś okazja, która się pojawia w waszym życiu, być może przed tym, nie wiem dlaczego powiedziałam przed, w tym czasie, to jest taka energia właśnie dojścia do takiej prawdy, zobaczenia ludzi swojego środowiska, może nawet partnera, może jakichś partnerów biznesowych, z naprawdę takiej wyższej perspektywy i z miejsca takiej jasności i zobaczenie tego wszystkiego, co wcześniej być może tą prawdę przykrywało. I to jest okazja do tego, żeby zrobić w swoim środowisku porządki i tym mieczem, tu też latają motyle, więc taka energia zmiany, ściągnąć te maski z tych, którzy je noszą i wprowadzić zmiany, wyczyścić to swoje środowisko z ludzi, energii, miejsc, nawyków, które po prostu Wam nie służą. To jest też taka bardzo duża, oczywiście przez to, że to jest Królowa Mieczy, to jest jasność umysłu, tak? Królowa Mieczy kieruje się prawdą i prawdy oczekuje od innych. Co może stanąć na przeszkodzie, jakieś wyzwania w tej drugiej połowie lipca dla Panny? Dziesiątka monet. Ona akurat przede wszystkim w tej konkretnej talii nawiązuje do bogactwa i to bogactwo nie musi być absolutnie materialne, finansowe, to może być bogactwo szczęścia, bogactwo jakieś kreatywne, takiej stabilności w sferze rodzinnej, czy w biznesie na przykład coś takiego długotrwałego, jak to drzewo dobrze zakorzenionego. Ja myślę, że to, co może dla Was być taką, może nie tyle przeszkodą, ale wyzwaniem, któremu warto stawić czoła, to jest właśnie zakorzenienie się w tej energii zadowolenia i prawdy. Takie zapuszczenie naprawdę mocnych korzeni. Bo ta prawda i to zadowolenie i to światło, w które wchodzicie z tą energią tego kamienia słonecznego, ta jasność, która się w waszym życiu pokazuje, to są bardzo solidne podstawy do waszej przyszłości. A dziesiątka monet mówi właśnie o tworzeniu też między innymi swojego dziedzictwa, więc to dziedzictwo pojawia się dwa razy. Tak jakby możecie skorzystać z jakiegoś dziedzictwa, ale też tworzycie swoje. I do tego, żeby je stworzyć, będzie Wam potrzebna właśnie ta prawda, ta jasność myślenia, ta umiejętność odcinania rzeczy, wpływów, środowisk, które Wam nie służą, ludzi, które nie służą, które są w niezgodzie z tą Waszą prawdą, które nie rezonują, nie nadają na tej samej fali, na której Wy nadajecie. Takie zakorzenienie się w bogactwie tego dziedzictwa i prawdy, którą macie, i z tego miejsca tworzenie swojego własnego dziedzictwa. Dla niektórych z Was to jest może bardziej rada niż wyzwanie, chociaż to może też być wyzwanie. To, że z tą dziesiątką monet, ponieważ ona tak mocno przynosi mi na myśl to środowisko rodzinne, niektórzy z Was też są tymi starszymi, może jeszcze niekoniecznie przodkami, ale starszymi w rodzinie i Wy też tą mądrość i to światło i tą prawdę będziecie przekazywać innym. Okay? Być może swoim dzieciom, ale to nie musi koniecznie być tylko w sferze rodzinnej. Więc ważne jest, żebyście Wy się byli w stanie w tym zakorzenić po to, żebyście później to swoje dziedzictwo, czy tą swoją wiedzę, prawdę byli w stanie też przekazać innym i być może też jej nauczyć innych. Okay? Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada dla Was. Wasza rada to być szczęśliwym. Zobaczcie, dziewiątka monet. Macie kamień słoneczny, macie słońce, macie dwa razy zadowolenie i tą pozytywną energię. I ta rada dla Was to jest po prostu zakorzenić się w tym i absolutnie z tego szczęścia korzystać. Bawcie się dobrze, jest czas wakacyjny, spędzajcie czas mądrze, ale w jakiejś takiej beztrosce. Pozwólcie sobie być otwartym. Ja mówiłam przy słońcu, że to jest takie otwarcie wręcz ramion na wszystkie dobre rzeczy, które oferuje życie i ona dokładnie z tymi otwartymi ramionami biegnie na spotkanie tego szczęścia, tak? Pozwólcie sobie być szczęśliwym i korzystać z tego dobrobytu, dobrostanu, zadowolenia, które jest dla Was dostępne w takiej obfitości, tak? Bawcie się tym, nie bójcie się z tym szczęściem eksperymentować w takim dobrym znaczeniu, tak? I nie bójcie się też tym szczęściem dzielić z innymi, ale pamiętajcie, że musicie najpierw zadbać o siebie, żeby być w stanie dzielić się tym z innymi. Więc najpierw Wy musicie się dobrze w tej energii tego słońca i zadowolenia zakorzenić.
Jesteś wielowymiarową istotą zbudowaną z gwiezdnego pyłu i kosmicznych cząstek. Wszyscy jesteśmy takimi kosmicznymi, wielowymiarowymi istotami stworzonymi z gwiezdnego pyłu. To pokazuje, jak magiczne jest życie, jak niezwykłe jest też nasze życie. I to, że mamy okazję tutaj być na tej planecie Ziemia, która jest takim dryfującym ziarnem piasku w kosmosie. Najgłębsze rany wymagają najtrudniejszej ścieżki do uzdrowienia. Kochani, zostawiam to tutaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że znaleźliście tutaj swoje fragmenty, jakieś inspiracje, części Waszej historii. Dbajcie o siebie, bądźcie szczęśliwi. Do zobaczenia niedługo.